I ruszyły. Oj, problemy tam miał Simik z Purhibem, żeby dobrze wystartował. Teraz musi nadrabiać stracony dystans. A na prowadzeniu Małp, dzielnie z nim tam ostro walczy Boy Mador. I Boy Mador wysuwa się na prowadzenie. Drugi jest Małp, na trzeciej pozycji Saudia. Teraz na trzecie miejsce przesuwa się El Nazir. Teraz już znowu poprawia Purhib. Prowadzi Boy Mador. Na drugiej pozycji galopuje Małp, na trzecim miejscu Purhib, czwarta jest Saudia, na piątej pozycji El Nazir i zamyka stawkę Al-Bir. O, już mocno jechany Boy Mador, za moment pewnie ta czwórka wyprzedzi tego konia. Przy wewnętrznej zyskał Purhib, i a od zewnętrznej zaatakował Małp. I te dwa konie na prowadzeniu. Boy Mador już ma dosyć. Purhib i e, Małp, Purhib i Małp, za nimi e, Saudia oraz bardzo lekko galopujący El Nazir. Al-Bir i Boy Mador już nie będą liczyły się w gonitwie. Na prostą wyprowadza Purhib. Purhib atakuje go Małp. Purhib, Małp i polem finiszuje El Nazir. Małp, Purhib i El Nazir. Małp, Purhib, El Nazir. Te trzy konie z dala od reszty. El Nazir dobiera się do no Małupa. Małp El Nazir, Małp El Nazir. Zacięta walka o zwycięstwa. Zostało sto metrów. Małp El Nazir. Małp El Nazir i w celowniku o trzy czwarte długości wygrywa Małp, drugi jest El Nazir, trzeci Purhib.